Zostaw mi ciepłą wodę! To była moja siostra. Dobra, jest profesjonalne światło jakby w jakimś studiu. Tak, nazywam się Oliwia. Poplułam się. Nazywam się Oliwia i, i chcę, chcę sobie zacząć nagrywać takie vlogi, ponieważ uznałam, że chcę mieć pamiątkę. Zaczynamy sobie mm, vlogi nagrywać tutaj na to konto OliKna. W skrócie, zawsze chciałam coś sobie nagrywać, nigdy nie miałam wymyślonego kontentu, no i się poddałam, no ale chciałabym po prostu nagrywać sobie vlogi na pamiątkę, a przy okazji być może komuś to się spodoba. Jeżeli będzie miał nudne życie, to będzie, będzie to oglądał, a ja z chęcią przyjmę parę lajków i, i miłych komentarzy. Ostatnio zrobiłam sobie włosy z siostrą, przyjaciółką i kuzynem na czerwono. I może nagram vloga, jak farbujemy na inny kolorek. A więc tak, mój pierwszy vlog polega na tym, że szykuję się dzisiaj na, na wyjazd na narty w góry do Szczyrku. Połowa tu będzie ucięta tego, co ja mówię, bo mówię głupoty. Pierwszy raz będę jeździć na nartach, pierwszy raz, także będziecie widzieć moje upadki, być może nie upadki, po prostu moją reakcję na pierwszy raz, jak będę jeździć. Ja zawsze chciałam tego spróbować, więc możemy to zaliczyć do jednej z rzeczy w tym roku, które y, sobie odhaczyłam i spełniłam takie mini marzonko, żeby pierwszy raz pojeździć na nartach. W sumie z tego, że nagrywam na telefonie, nie mam pojęcia, czy mam nagrywać w poziomie, czy w pionie telefonem, bo będę to montowała również na telefonie, bo tak jak mówię, te vlogi mają być po prostu dla mnie do śmiechu.
Siemanko, jakby wróciliśmy dzisiaj rano z nart i wiecie co? Okazało się, że ja jestem, ja jestem fatalna w nagrywaniu. Pierwszy vlog, y, który wstawię, okazał się klapą. Ja mam dużo zdjęć i tam krótkich filmików, które ja tu powstawiam pod koniec, żeby mieć fajną pamiątkę, ale okazało się, że jestem okropna w nagrywaniu vlogu. W każdym razie dzisiaj wróciliśmy z... Szybko posprzątaliśmy domek, pani nam tam e, przyszła, o, popatrzała, zapłaciliśmy. Mm, no i co? I wróciliśmy szybciutko, droga nam fajnie minęła, tym razem fajnie, szybko nam minęła. Teraz za chwilę pomontuję jeszcze trochę i idę spać. Następny raz się poprawię i będę już <laughs> fajnie nagrywała to, co robię, bo teraz wyszło katastrofa. Katastrofa. Żegnam się, dobranoc. Pierwszy vlog zaliczony.
Witam wszystkich. Niedawno wstałam, teraz jem sobie śniadanko. Niespakowana jeszcze jestem. Muszę się spakować. Muszę potem jechać do Gliwic po numer kandy- kandydata na prawo jazdy. Jedziemy na narty, tak, jedziemy, jedziemy. I będzie fajnie, nagram wam tam wszystko, jak to wygląda, jak, jak jedziemy. Jedziemy właśnie. Jedziemy sobie właśnie autobusem. Odebraliśmy mój numer y, kandydata, tak, tak.
P K K.
Peka, peka. I jedziemy teraz do domu i, i na narty.
Pakujemy walizki i...
Ja już jestem spakowana.
No ale pakujemy do auta.
Aby się wkurza, jakby nie była.
Byłam tak wkurzona, Oliwia.
Dziewczyny teraz pakują nas. Ja idę ogarnąć jeszcze jedną rzecz i rozwiesić pranie. Łyczek wody i jedziemy. Woda jest bardzo ważna, szczególnie, że bardzo mało jej piję, także pijmy wodę. Woda górą. Jesteśmy w trasie już. Zostało nam czterdzieści pięć minut jazdy. No i pomału do celu.
Powiedziałeś...
Ciebie nie przedstawiłam, Kasia.
Ej! Jestem najważniejsza tutaj. W twoim życiu.
Kiedy ty mnie przedstawiałaś? Teraz widać mój rudy kolor trochę.
Masz mnie przedstawić, bo jestem tutaj najważniejsza w twoim życiu.
Jezus, Kasia Górka.
Kim dla ciebie jestem?
Przyjaciółką.
Najważniejszą osobą na świecie. Zaraz po Paulinie.
Tak, gdzie jesteśmy? W górach? Co będziemy robić?
Tajemnica.
Ze specjalną dedykacją dla Szymona Szymona. Niestety zapomniałam nagrywać <laughs> pierwszego dnia mojego vloga.
Lepiej tego nie było nagrywać.
Czemu?
To nie były rzeczy do wrzucenia.
Hmm? Także jedynie co to zdjęcia mogę wam tutaj gdzieś powklejać yy, z vloga z dnia wczorajszego. Teraz jesteśmy na nartach z Kasią, Mua i Paulina. Jeździmy już około dwie i pół godziny, prawie trzy.
Eee, prawie trzy, no.
Jeździmy na takim prostym stoku i może potem pójdziemy na górę. Pierwszy raz jeździmy z Pauliną na nartach. Kasia nas uczyła i nasza koleżanka. Pozdrawiam Oliwię Lewandowską. Nie pozdrawiam Marty, która nie poszła. Wstaliśmy o siódmej i zrobiłam śniadanie dla dziesięciu osób. Było dobre, nie? No. Teraz zobaczycie moją przepiękną jazdę.
So is this just a tryout in a transcendent hideout? All love is here to stay. Just a spark and we're off the ground.
Jesteśmy teraz tu w pokoju z dziewczynami i sobie w sumie leżymy. Zaraz Kasia idzie pojeździć autem od Pauliny, żeby się nauczyć. Mi nie pozwalają, spróbujemy ja namówić.
Nauczyć.
By, pojedziemy na dupoloty na górkę pojeździć, a my z Martą zamiast pojeździć autem, to będziemy jeździć y, wózkiem od sklepu po ulicy.
Marta! Kuźwa! Ej, kur...
Właśnie sobie teraz oglądam ten filmik, montuję go i w tym momencie, kiedy skończyły się narty, ja też skończyłam nagrywać. Jakby już wtedy nic nie nagrywałam, dlatego teraz puszczę wam tylko zdjęcia, które sobie tam porobiliśmy. No i dziękuję za obejrzenie mojego pierwszego vloga. Pozdrawiam całą ekipę, z którą byliśmy na nartach. Świetnie się bawiłam, pierwszy raz jeździłam na nartach, fajna zabawa. Dziękuję Oliwii, która uczyła nas uczyć. Dziękuję Amelce, która pożyczyła mi strój do nart. I tak jak mówię, na następny raz będę nagrywała więcej materiałów.